Okej, witam was wszystkich z tej strony, to ja Hudson w nowym odcinku Hitman Absolution, czyli Rozgrzeszenie. Tutaj praktycznie już chciałem to nagrać jeszcze raz, a czyli nagrywałem już, tak?
Has it suddenly lost all meaning? Do you feel like
Zrozumcie, nagrywałem już. Niestety okazało się, że po prostu, no, wow, nie wiem, co tam się działo w tym odcinku, ale to było jakaś totalna masakra. W tym odcinku, a czyli zresztą tamten odcinek jeden wrzucę, ten pierwszy, ale tamtego, co później nagrywałem, to nie masz, kurwa, szans. Żebym to wrzucił. Teraz podnieśmy wszystkie potrzebne sprzęty. Co to kurwa robi? Suka. Wow, kurwa, że ona tu wejdzie. Co za suczno. No ale kobieto, ja nie chcę mieć niepotrzebnych ofiar. Ty wypierdylaj mi stąd.
Co to za dźwięk? Chyba mam omamy.
Masz Ona nie zdąży stąd wyjść, nie? Jak myślicie? Czy ona zdąży stąd zejść? I chuj. I chuj. I chuj. I zrobimy to na hardcore. Co tu się kurwa dzieje? O, dobra, nie, to się tak musiało skończyć. Ach, no nic. Przepraszam was, ludziska, za ten mój... Za te moje... Można przyznać, no niedyspozycję umysłową.
Dlaczego radio jest włączone?
Ale jak widzicie, no kurde.
Nie masz słuchawek? Wyłączę to, okej?
Po prostu, no, jest tak jak jest. I nic z tym się nie zrobi się. Ale okej, dobra, poczekajcie. Dajmy to tu. Dobra, okej, jest dobrze, jest świetnie. Weźmy shotguna, nie wiem po co, a najpewniej będzie rozpierdol, więc weźmy go. Teraz na spokojnie. Stąd wyjdźmy.
I okej, tutaj mamy jednego strażnika. Tam mamy pana Tylera z panem innym. Jak tam jeszcze czas? 3 minutki, okej, elegancko. Nie, to znaczy, tak, ja tak po prostu czuję, wiecie, że to i tak wyjdzie tak, jak ma wyjść, czyli po prostu, no, zrozumcie, no to wyjdzie tak, jak ma wyjść, no i po prostu będzie tylko rozpierdol tutaj czysty. Nie, proszę, póki na razie nikt się nie patrzy, to ja to zrobię tak. Niech on wybuchnie tam. Ja chciałem też zobaczyć ten wybuch w ogóle, jak on wygląda, bo troszkę cienko to wyglądało. Przynajmniej z zewnątrz, nie? Ja teraz tych wszystkich ludzi tutaj troszkę zaskoczę. Tym, że ten gościu sobie wypierdoli w kosmos. Jeden z was mi ostatnio pisał, że normalnie się dziwi, tak? Kurwa, gdzie się tacy rodzą. Co, że kurwa głupi jestem? Nie no, ludziska po prostu czasami się zdarza, no. Ta gra jest zajebista, ale wiadomo. O, ale go wypierdoliło!
Kurde, co to do licha było?
Dobra, teraz oni nie ogarniają w ogóle, co się stało. Czy mi coś powiedzą? Ni. Nic nie mówią. No i pięknie. Póki oni nic nie mówią, to mi to jak najbardziej na rękę idzie. Teraz tak, trzeba jakoś tam się dostać. Czy da się tutaj zapisać? Nie no, przecież to się nie da zapisać, to nie jest ta gra. Czy tutaj jest jakiś klucz francuski, czy cokolwiek? Nie, nie ma. Okej, jesteśmy tu. Niestety potrzebowałbym ubranie mechanika. Kurwa. Wiecie co, ja tutaj chcę po prostu to zbadać. Chcę to zbadać. A niestety ciężko mi się tak bada, jak tutaj jest ten czas, wiecie?
No, kolego, Musisz wybrać się do specjalisty. Takiego od czubków, wiesz.
Ja rozumiem. No, bardzo dobrze to rozumiem. No, swoją drogą ja tak nie powinienem urwa chodzić, bo to jest tak trochę gejowsko. Chodzę.
Na pewno chcesz to zrobić, Earl? W tym mieście człowiek może poczuć się naprawdę sam.
Dobra, wiecie co, wydaje mi się, że pójdziemy chyba najłatwiejszą linią oporu i po prostu go zabijemy.
Niezła spluwa. Jak dynamit!
Strzelaj!
Nie!
Tak. No, troszkę czasami tutaj ta gra wydaje mi się, że niezbyt ogarnia i klikam, żeby strzelał. Dobra, wsadzę go, ale szybciej! Boże, naprawdę, wow. Nerwówka jest czasami, wiecie? Panowie i panie. Co tam, ziomuś? Jak się tam leży? Dobra, póki co poczekajmy, bo coś czuję, że ten gość może nas zauważyć. Tutaj zresztą idzie jakiś inny gość. O właśnie, ten pan. Niech oni sobie stąd wyjdą, my wyjdziemy i pójdziemy po ostatni nasz cel. O! Tak, żebym sobie trochę wyszedł. A, tutaj też mogłem go w taki sposób zniszczyć. O kurwa! To było chujowe. To było strasznie chujowe. Wow, kurwa! Klikałem, żeby szedł do tyłu. Coś tutaj w tej... Nie wiem, czy dzisiaj to tak jest, czy coś po prostu się pierdoli. Aha, strażnicy są ostrzeżeni. No to zajebiście. Ale mniej więcej mogę się tu jakoś poruszać, nie? Nie no, spoko, bo jeżeli się mogę poruszać, to... Nie no, po tej najłatwiejszej linii oporu wydaje mi się, że to będzie dobre. Potrzebuję po prostu jakiś strój. Wow, on mnie widział! Nie no, kurwa, nie wierzę. Dotarły posiłki? You fucking kidding me right now? Holy fuck. Holy fuck?
Kurwa, ten gościu tutaj idzie, a... Jezus. Och. Ja pierdolę, ta gra jest czasami wkurwiająca. Wyciągnij pistolet, ty zjebie, kurwa łysy. Do ciebie zapierdolę. I kurwa, ty jebana dziwko ruska. Jezus Maria. Dotrzyj do tylnego wejścia, no i zajebiście. Przepraszam was tak naprawdę za to, co tu się stało, bo kurde. Ale dobrze, mieliśmy ich zabić, to ich zabiliśmy. Może nie było tak fajnie, jak było pisane w poradniku, ale zabiliśmy. Więc pierwszy stopień sukcesu, jakby można powiedzieć, za nami. Teraz tylko się dostaniemy do tylnego wyjścia, czy bardziej hardkorowo, czy mniej hardkorowo, ale się tam dostaniemy. Nie spodziewałem się, że ten gościu tu przybiegnie, wiecie, no ale z drugiej strony nie wyszło tak źle, jak miało wyjść, wiecie. Człowiek myśli, że czasami wyszło chujowo, ale tak naprawdę nie, no nie wyszło. Tak jak mówię, mieliśmy ich zabić i to zrobiliśmy. Nie no, oczywiście. Wow, strzelam prosto w niego, ale nie, kurwa. Się nie liczy. Sorry, ziom. Zmień noc na wyjebane. O, i widzicie? Tutaj byśmy zabili ostatnią osobę. Spowodowałbym przynajmniej, tak jak czytałem w tym poradniku, że to auto by na niego spadło. No ale nie udało się. <laughs> No nic, nie udało się. No tak musiało najwyżej być. Okej, po tym co tutaj się stanie, nie wiem czy to będzie film, czy co, to zakończymy ten odcinek. Kurde, szkoda trochę, wiecie, żałuję. Ja pierdzielę, chciałem go tak fajnie rozwalić, ale ja po prostu, no nie wiem, jakoś ten... Wiecie, tutaj trzeba naprawdę mieć jakiegoś mniej więcej skilla w tym skradaniu, w tym sraniu w banie. O kurde. Dobra, poczekajcie, to tutaj sobie zakończymy i będziemy się słyszeć w kolejnym odcinku, więc do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.